Siema widzowie, z tej strony Nerosek, dzisiaj gramy grę Garden Tower Defense. Dzisiaj wam pokażę, jak przejść Tropical Island samemu i poziom to jest insane. A więc tak, do tego potrzebujecie yy, Radisha i Palm Tree. Radish y, jest w tym Tropical Summon. O, no i tutaj mamy Palm Tree, no nie jest to ciężkie do zdobycia. I wam właśnie pokażę tą taktykę. No to lecimy. Dobra, wchodzimy. Start. Dobra, jesteśmy w grze. Bierzemy Insane. Idziemy tam. Bierzemy autoskip i razy dwa. Jeżeli macie razy trzy, no to razy trzy. Pierwszego radisha stawiacie tutaj. I klikacie po prostu. Powinniście to zrobić w dziewięć minut jakoś, jak coś. Czekamy. Pierwszego radisha ulepszacie na piąty level od razu. Nie martwcie się o to, że przechodzą. Damy radę. Tłumaczę wam krok po kroku, jak to przejść. No i będziecie zarabiać po prostu. I może tego y, bubble roślinkę dropniecie. Jest jeden procent na Insane. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i lajkowaniu. No i komentarz napiszcie fajny. Dawno nie nagrywałem, tak w ogóle. Patrzcie, jak pięknie robi robotę. Jeżeli chcecie więcej taktyk, no to po prostu subskrybujcie, lajkujcie, no i piszcie propozycje. Dobra, następnego stawiamy tutaj. Też go maksujemy. Na spokojnie. Idzie pierwszy skorpion.
Dobra. Jak mamy te dwa na maksa, stawiamy następnego tutaj. I również go maksujemy. Z tymi skorpionami jest często problem, ale jest na to rozwiązanie. Czekajcie. O właśnie, przeszedł. No to po prostu jak przejdzie, no to stawiacie radisza po prostu, żeby jakby go zabiły tam. Dobra, mamy pięć, pięć, dobra. Dobra, jak macie wszystkich na maksa, następnie stawiacie palmę. Tutaj, na środku. A żeby, no, tą drogę jakby u góry łapała. I tą palmę również maks maksujecie. Piękno, sztywniutko, damy radę. Dobra, jak wymaksowaliście tą palmę, stawiam następną palmę. Ops, dobra. No i powtarzałem proces, po prostu walicie tych palm jak najwięcej. Ale ja wam to pokażę w późniejszych filmikach. Gdzie King Octopus, ale na spokojnie sobie. Następna palma. No i ta, takty ta taktyka jest łatwa. To się nie, nie musicie mm, mieć jakichś dowalonych tych, jak to się nazywa, unitów. Macie podstawowe unity. No spokojnie go zabijemy. To jest najlepsza taktyka na, na start jakby. Stawiamy następną palmę. Maksujemy. Następna palma, maksujemy. No i sztywniutko. King Octopus pokonany. Następna palma. No i tak w kółko robimy.
Jeszcze trzy minutki i mega. Następna palma. Następna palma. Następna palma. No jakby macie już wina gwarantowanego. Dobra, napić się musiałem. Dobra, maksujemy tą palmę. Maksujemy tą palmę. Maksujemy tą palmę. Maksujemy tą palmę. Teraz jeszcze dajemy radisza. Palma. Maksujemy. O, nie udało się, dobra, maksujemy. Sprzedajemy tego radisza, stawiamy golemki tutaj. Maksujemy. Sprzedajemy tego radisza. Stawiamy, maksujemy. No i po sprawie jakby. No, teraz po prostu czekamy na zakończenie gry. Patrzcie, jak się hajs sypie, pięć tysięcy. Ja ogólnie zbieram na Electric Beetroota. Jakbyście mogli, no to jakiegoś donata bym przyjął od was, tak? Jakieś roślinki fajne. Przyda mi się to do odcinków. Gdzie mocno latają. Luźna guma widzę szybciutko. No idą te King Octopusy. No i łatwo. Patrzcie, jak gładko to idzie. No i po sprawie. No i tak. O. osiem i pół minuty, widzowie. Tym oto sposobem zarabiacie tysiąc pięćset seedów. Może roślinkę dropniecie tą ekskluzywną w osiem minut do dziewięciu. Razy trzy to by chyba było pięć minut. No i dobra, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia.